Przystępujemy do punktu 20. Interpelacje, zapytania i wolne wnioski. Pan Rzewnicki, zapraszam.
A, muszę się, bo się śmiałem strasznie, uspokoić.
No, proszę się uspokoić, poważnie potraktować.
Tak. No, od czego by tu zacząć? Może taką generalną uwagą, bo to taka sesja uroczysta. Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o PSL, to miałem dopóki tu w tej miejscowości się...
Ale wie pan, proszę o pytania.
Zaraz, zaraz. Nie.
To są zapytania, interpelacje.
Dobra. Nie, żadne pytania, ja tylko mówię. To jest uroczysta sesja, tu przemawiali wszyscy.
No więc, proszę pana, to jest normalna sesja, więc poproszę pytanie, interpelacje w wolnych wnioskach.
No więc niech pani mi pozwoli działać. Tak, tak, interpelacje właśnie.
Można pytać, proszę bardzo. Proszę bardzo.
Mhm. Więc PSL uznawałem za bardzo taką no, partię, powiedzmy sobie, która miała no, wielkie osiągnięcia.
Ale czy pan jakąś
Niech pani słucha do cholery, bo będzie pani miała, no.
Nie, nie, proszę pana, ja panu odbiorę głos, jak pan będzie się tak zachowywał.
No to ja mówię, a pani mi przerywa ciągle. Ma pani sprawę sądową 20 któregoś listopada na ten sam temat, no.
Właśnie. Proszę pana, ale proszę pana, bardzo proszę.
Więc niech pani się uspokoi, bo to będzie za dowód jeszcze jeden.
Jest czas przedwyborczy, nie wiem, jakąś propagandę pan wyborczą uprawia.
Nie, ja mówię to, co mówię.
No to proszę pytać.
I niech pani słucha, się pani nauczy trochę czegoś, no.
Proszę pana, ja prowadzę sesję i ja bardzo proszę, żeby pan, jeżeli ma pan jakieś pytanie, zapraszam.
Proszę pana. Więc jak pytanie? No pytanie jest takie, czy te koło PSL-u przeszło na pozycję bolszewizmu, bo walczy z wolnością słowa. I trzeba by napisać do pana Piechocińskiego, który no, tym PSL w tych tradycji swojej walczyło z bolszewizmem zarówno w wojnie polsko-bolszewickiej, przy konsolidacji właśnie chłopstwa były duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o właśnie Witosa.
Ale
Natomiast po wojnie tak samo ubecy jeździli, No więc pytałem, pytanie jest takie, czy koło, czy no koło członków, przede wszystkim wójta.
prosimy o pytanie. Proszę o pytanie. No pytać, proszę pytać. Ale do kogo pan to pyta? Ale czy do mnie pan pyta?
A ja nie wiem, czy pani należy. Wiem, że wójt i pani kiedyś szef.
Proszę pana, nie jestem w żadnej partii, panu na to pytanie nie odpowiem.
A, no to dobrze.
Bardzo mi przykro albo nawet i nie przykro.
No, ale pani poprzedni szef, jak była pani zastępczynią, to we dwóch razem, pan Kozłowski z panem wójtem na liście PSL-u występowali obok siebie.
Proszę pana, pan Kozłowski nigdy nie był moim szefem.
No. No jak to była pani zastępczynią,
Proszę pana, nigdy pan Kozłowski nie był moim szefem.
a był przewodniczącym Rady Gminy, no. W tym czasie, kiedy pani była, dobrze, muszę przejść do tego,
Proszę poważnie potraktować sesję.
Proszę Państwa, do mnie, jako do tego, który powiedzmy sobie w tej gminie może jest najbardziej poszkodowany i <laughs> może bardziej nawet ci, co od tego smrodu tam giną, powiedzmy, z tym śmietniskiem i protestują, czy chcieli tutaj, zrobili te referendum, nieudane zresztą referendum. Proszę Państwa, ja od 2005 roku, kiedy właściwie Maksymus stanął tam w tej okolicy, walczę z tą władzą, z tego właśnie w tym okresie pani przewodnicząca mnie straszyła sądami, tam mam takie nawet pismo, kiedy powiedzmy sobie pomagano Maksymusowi, natomiast nie zrobiono nawet chodnika dla dzieci. Moje dzieci w tym czasie były narażone. Nazywałem w tej chwili, w tamtych czasach powiedzmy, tych, którzy zagrażali życiu mojego dziecka, bo chodziło do szkoły, no to tak jak się nazywa takich ludzi, którzy mordują.
Proszę pana, czy doczekam się pytania?
Dobrze. Tak. No czy mordowała pani w tym czasie moje dziecko, czy nie?
Kogo, proszę pana?
No mordowała pani, no. Dobra.
Proszę pana, wie pan co, proszę pytać.
To jest pytanie, no. Dobrze, pytam.
Proszę pytać, jeżeli... Proszę pana, odbiorę panu zaraz głos.
Pytam, tak, no pytam. Teraz tak. No niech pani odbiera, no co to się pani że coś.
Proszę pana, pyta pan czy nie pan? Czy pan?
Pytam, pytałem pani, odpowiedziała pani, to niech pani odpowie, to będę następne pytanie zadawał, tak.
Proszę, proszę pytanie zadać. Proszę potraktować poważnie sesję.
No nie jest to poważna sesja, bo pani przerywa.
Bo pan mnie obraża w tej chwili. Proszę pana, obraża mnie pan w tej chwili.
No to pani niech pani do prokuratury i do sądu.
Proszę pana, odbieram panu głos.
Może pani sobie odbierać, ale ja swoje muszę powiedzieć.
Zgłaszał się również pan Wiatr.
To proszę mi powiedzieć, czy wie pan coś na temat prowadzonej sprawy postępowania przez prokuraturę rejonową w Pruszkowie odnośnie sfałszowania podpisów jakichś, które pan zbierał?
A ma pan jakieś szersze informacje na ten temat?
To znaczy słyszałem od ludzi, u których pan bywał, że podpisywali się in blanco.
Nadal nie wiem, o czym pan mówi.
Okej, rozumiem, że takiej sprawy nie ma i prokurator nie prowadzi nic przeciwko panu, tak?
Nie no, na pewno, ale czy pan Wiatr ma jeszcze jakieś pytania?
Prowadzi przeciwko wójtowi i przeciwko pani przewodniczącej. Ja mam dwa zawiadomienia. Przeciwko wójtowi 20 któregoś, a przeciwko pani przewodniczącej 3 dni później.
Ale
I tyle.
Panie radny,
proszę,
I zapraszam do tego
odpowie pan?
jeżeli...
sądu wszystkich.
Odnośnie spraw prowadzonych przez prokuraturę, proszę się informować w prokuraturze w trybie dostępu do informacji publicznej.
Chętnie na te rozprawy.
Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Poczekać.
Panie wójcie, chciałem pogratulować. Jako człowiek, który się w gminie, województwie mazowieckim zajmuje opieką nad grobami, nad miejscami walk, chciałem pogratulować medalu.
O, proszę, jaki miły akcent.
Bo kolegę, nie wiem, czy mam się zwracać panie wójcie, czy panie Januszu Grzybu, nie? Bo nie było mnie w tym czasie, przyszłem po.
Ale jestem bardzo dumny, że w gminie Nadarzyn jest więcej nas, którzy się tymi sprawami zajmują. I zapraszamy do naszego grona.
Dziękuję bardzo. Proszę bardzo, pan wicewójt.
Ja korzystając również z tego, że mogę się zapytać pana Majewskiego, bo rzadko go widuję. Zapytanie, to nie jest oskarżenie, nie jest pomówienie, zapytanie. Czy pan coś wie odnośnie IP, które prokuratura ustala odnośnie wpisów na pana portalu? Czy pan coś wie, czy był pan już przesłuchiwany, czy nie? Był pan przesłuchiwany, tak? Ale nie może pan zdradzić dlaczego i o co chodzi. Dziękuję.
No tam bolszewików nie było, no, na szczęście.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze są jakieś pytania? Nie widzę.